Kończymy naszą pracę reporterską w hali sportowej Częstochowa na Zawodziu. Naszym ostatnim gościem jest trener najlepszej drużyny turnieju Football Cup, trener Ajaxu Częstochowa Krzysztof Wąs.
Witam.
Tuż po zakończeniu ostatniego spotkania finałowego mówiłeś wreszcie sukces. Na pewno czekałeś bardzo długo na ten sukces tej grupy. Cieszy cię to podwójnie.
Zgadza się. No, graliśmy już na dużo turniejach i różnie to bywało. Nieraz brakowało trochę szczęścia, nieraz umiejętności, rywal był lepszy, ale zawsze to się tak plasowało między czwartym a szóstym miejscem. Jeszcze na stopniu podium nie stanęliśmy, a tym bardziej tak jak dzisiaj, no było to najwyższe, że tak powiem, miejsce pierwsze. Tym bardziej bardzo się cieszę i no, trzeba tylko pogratulować chłopakom, bo no tak, trener może pomóc, rzeczywiście nastawić, jest to ważne, natomiast zawodnicy grają na boisku, no i to jest najważniejsze, co oni zrealizują. Jeżeli będą zrealizowane założenia, to wtedy, no wtedy się wygrywa, tak?
Dzisiaj oprócz zmagań piłkarskich mieliśmy także pokaz Coerver coachingu oraz żywienia. Jest to coś nowego w naszym regionie. Jak ty na przykład jako trener zwycięzcy tego turnieju zapatrujecie się na te propozycje, które być może wkrótce wejdą w nasz region?
Mówię otwarcie już i jak jest, po prostu my jesteśmy już obeznani z trenerami z Ajaxu właśnie z tą formą treningu, wprowadzamy ją na treningach w młodszych grupach. Dzisiaj też był tutaj trener młodszej grupy, kolega, mówił, że właśnie takie ćwiczenia, które były też pokazane, prowadził, także jest to fajna forma, natomiast my jesteśmy obeznani w tej formie treningu i stosujemy ją na zajęcia.
Czyli jednym słowem takie nowe metody zarówno Coerver coachingu, jak i żywności, jak i innych potrzebne jest naszemu regionowi, by się podnieść i rywalizować być może jak równy z równym z innymi drużynami z całej Polski, a także i Europy.
Jak najbardziej, no, każde jakieś unowocześnienie, które będzie powodować to, że drużyna będzie grała lepiej, jest warte obejrzenia, jest warte wprowadzenia. Także tak jak powiedziałem na początku, jak najbardziej trzeba szukać nowości i wprowadzać je na treningi.
A jak Częstochowa, jak to mówią, w Częstochowie jesteście trzecią siłą. Jak można do was trafić, ewentualnie zapisać się? Macie bardzo dużo grup wiekowych, boisko funkcjonalne ze sztucznym oświetleniem.
Tak, my mamy swoją siedzibę na ulicy Starzyńskiego 10. Oczywiście zapraszamy wszystkie dzieciaki. Teraz najmłodszy nabór to był rocznik 2010, który posiłkował się takimi młodszymi 2009, także wszystkich, znaczy 2009, a posiłkował się 2010 oczywiście. Także zapraszamy wszystkich chętnych, wszystkie dzieciaki wraz z rodzicami. Można się zapisywać, dzieci mogą spróbować, tak jak sam już tutaj pan redaktor powiedział, Mamy świetne boisko, na którym możemy trenować. Również zajęcia odbywają się na hali z takimi młodymi adeptami piłki nożnej, także wszystkich oczywiście zachęcamy na...
Pokonaliście cały region częstochowski i nie tylko, bo była także drużyna z Radomska. Apetyty na pewno wzrastają, gdy pojedziecie w tym roczniku na turniej, powiedzmy, w Polsce, ta skala sukcesów wzrośnie.
<laughs> Można powiedzieć i tak i nie, bo tak jak tu redaktor mówi, zawsze apetyt rośnie w miarę jedzenia, natomiast trzeba mieć też chłodną głowę. Dzisiaj chłopaki zagrali na najwyższym poziomie i za to im trzeba dziękować, ale przede wszystkim trzeba pomyśleć co dalej, czyli o pracy, wyeliminowania błędów, które dzisiaj się na pewno pojawiły. Tak jak już widzieliśmy do ostatniego meczu w grupie nie było wiadomo, czy awansujemy. Musieliśmy spełnić pewne warunki. Na szczęście zrobiliśmy to i graliśmy w półfinale i w finale. Także cały czas pracujemy, podwyższamy swoje umiejętności. No a tak jak dzisiaj tu kolega Radowicz powiedział, przede wszystkim dzieci w tym wieku muszą bawić się tą piłką, cieszyć się. Sukcesy powinny być na drugim miejscu, natomiast wiadomo, że każdy też na to patrzy. Ja uważam, że tak jak dzisiaj też zresztą chłopakom powiedziałem, uważam, że i tak daleko bardzo zaszli, nawet jak jeszcze nie byli w finale. No i myślę, że to ich jeszcze bardziej zmotywowało do tego, żeby wygrali. Po prostu mają grać, cieszyć się. Najważniejsze, żeby realizowali założenia, a no, czy wygrają, czy przegrają, no ktoś musi wygrać, tak? Dobrze by było, wiadomo, żeby to była nasza drużyna, ale tak jak mówię, dużo pracy jeszcze przed nami i na to ja będę patrzył i zwracał uwagę przede wszystkim.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.